Chcecie pracować w gamedevie, rozpocząć swoją wspaniałą przygodę ze światem tworzenia gier komputerowych, być, kurde, reżyserem, scenarzystą, programistą, to się świetnie składa. Musicie zrobić tylko jedną rzecz. Wykąpać się w saunie z waszym szefem. Nie wiem, czy kąpanie się to jest to słowo. Polski producent gier Spectrum Studio niedawno na LinkedInie opublikował niesamowicie atrakcyjną ofertę na pozycję art directora, czyli dyrektora artystycznego, ale lepiej to napisać po angielsku, bo wtedy jest fajniej. Na pierwszy rzut oka wszystko super, nie? Jakby to jest lista wymagań, jest tam opis tego, nad czym pracuje to studio i w ogóle co tam osiągnęli. Jest, że jest B dwa B kontrakt, tam na podstawie portfolio, prawda, że trzeba tam jakiś feedback do animacji, do jakiś lighting, tech art, te wszystkie różne terminy, to tam są, nie? Jeśli się na tym znacie, to na pierwszy rzut oka spoko. Ale docieracie wtedy do ostatniego punktu. Attending sauna sessions. Not negotiable. Entire team need to understand product. Rozumiecie to? Przetłumaczę dla tych, co uczyli się w szkole rosyjskiego. Chodzi o to, że musicie chodzić do sauny z szefem po to, żeby zrozumieć produkt, który tworzycie. Bez tego, bez bycia nago razem z szefem w miejscu, w którym się nadmiernie pocicie, nie będziecie w stanie <laughs> wystarczająco się przygotować do tego, aby stworzyć grę komputerową. Bo oni robią taki miks, prawda, Life of Strange, Final Fantasy, Hearts of the Darkness i Tony Hawk Pro Skater dwa. Nie wiem, jak oni to wszystko chcą połączyć, ale punktem wspólnym tego jest sauna. Sauna jest niezbędna. To właśnie w saunie przychodzą najlepsze pomysły. U nas w Polsce najlepsze pomysły są pod prysznicem, ale być może na przykład w Helsinkach w Finlandii najlepsze pomysły przychodzą w saunie i polskie studio, jako że aspiruje do bycia międzynarodowym, bo oferta jest po angielsku, chciało spróbować tej fińskiej metody z sauną i po prostu w ramach brainstormu, czyli burzy mózgów po polsku, wspólnie się spotkać nago i po prostu porozmawiać o grze. Żebyście wiedzieli, jak to jest w saunie. Temat na Twitterze nagłośnił Karol Laska i tam też podrzucił <laughs> parę wspaniałych screenów z rozmów człowieka, który zdaje się jest szefem tego całego przedsięwzięcia. Pan Jacek Piórkowski, który w jednym z wątków na LinkedInie napisał, że no w zasadzie nie musicie lubić sauny, ale bardzo dobrze znać różnicę między ruską banią, suchą sauną, czy coś tam. Ja nie znam się na saunach, prawdopodobnie nie mógłbym tam pracować. I łaskawie pan Jacek powiedział, w tym wątku napisał, że ewentualnie może zrobić taką saunę tylko dla kobiet, żeby już skoro się tak bardzo wstydzą i już tak bardzo nie chcą z tym Jackiem w tej saunie siedzieć, to już sobie mogą razem posiedzieć. Najważniejsze po prostu, żebyś siedziały w saunie nago, nie? Już nie musi być tego pana Jacka.
Przecież to jest normalne, to jest po prostu zwykły taki tryb, wiecie, jak artyści na przykład jadą na łono natury, żeby tam inspiracji doznać, o zachodzie słońca obserwować, porobić zdjęcia, potem na przykład napisać piękny wiersz, to pan Jacek stosuje podobne metody motywacji, żeby wena naszła, żeby światło z nieba na was spadło, boska, boska jakby interwencja i ona właśnie następuje w saunie z panem Jackiem. Jak pana Jacka nie ma, to jest pięćdziesiąt procent mniej do działalności jakby boskiej opatrzności i boskiej siły. Generalnie, już tak całkowicie serio, te wypowiedzi tego człowieka są jakieś takie strasznie creepy. Ja rozumiem, że trzeba być kreatywnym i że mówimy tu o gamedevie, w którym różne dziwactwa istnieją i różne dziwne zawody i różne dziwne rzeczy się robi, nie? Mam takie wrażenie, że ten człowiek zwyczajnie nie rozumie, dlaczego to jest dziwne, <laughs> żeby z pracownikowi łazić i siedzieć nago i że proces kreatywny, no okej. No mógł na przykład zasugerować, hej, pójdź sobie do sauny, jak masz ochotę, żeby lepiej poznać, w sensie, a nie, że ze mną chodź i że, że trzeba, że w ogłoszeniu już napisane trzeba iść ze mną do sauny. Rozumiem to, że trzeba się z jakiegoś powodu wcielić w rolę człowieka, który siedzi w saunie, żeby porządnie zrozumieć. Jeszcze nie do końca wiem, co to jest to dzieło. Ale ten proces rozumowania, no wiecie, na przykład jak chciałbym zrobić grę o człowieku, co na przykład pływa w basenie, to bym sobie poszedł na basen popływać, żeby lepiej wiedzieć, jak się czuje człowiek, co pływa w basenie. Dlatego idąc tą, tą drogą, twórcy G T A pięć zapewne poszli z gnatem w ręku, zrobili gdzieś masową strzelaninę, po to, żeby po prostu się lepiej wczuć w rolę, nie? To nie były ataki terrorystyczne, moi drodzy. Bo to byli twórcy gier, którzy szukali inspiracji. Tak jak pan Jacek. Wypowiedział się jeszcze Adrian Chmielarz, to jest taki pan, co robi gry od bardzo dawna w Polsce i wszyscy go znają i lubią. To może przytoczę jego wypowiedź i już trochę skonkludujmy śmianie się z pana Jacka i Spectrum Studios. Sporo widziałem w życiu, ale czegoś takiego jeszcze nie, zwłaszcza w mojej branży, czyli wśród twórców gier. Pani szuka pracy, typ jej proponuje, ona na to, że już wcześniej się odzywał, ale jej nie odpowiadało wymaganie, uwaga, nagiej sesji w saunie. Przetarłem oczy, myślę, dobra, coś mi się na pewno przywidziało. Jak poczytam dalej, to się wyjaśni, że to jakaś pomyłka. Czytam dalej, a tam typ tłumaczy, że do gry babeczki muszą zrozumieć, czym są różne rodzaje sauny. No a poza tym jego dziewczyny od narracji musiały z nim pójść do tej sauny, żeby potem napisać świetne sceny. Czyli mi się nie przewidziało. Mam w związku z tym pytanie do gościa. Czy ciebie przypadkiem kompletnie nie popierdoliło? Po pierwsze, idea, że twórca musi czegoś doświadczyć osobiście, aby móc na ten temat stworzyć atrakcyjną, głęboką, wciągającą opowieść, jest gówno warta. Nie sądzę, aby na przykład taki Spielberg osobiście ratował Żydów z rąk nazistów w czasie drugiej wojny światowej, a jednak udało mi się stworzyć, chyba mu się stworzyć, na ten temat wielki, przejmujący, prawdziwy film.
Po drugie, jeśli już bardzo się upierasz na ten fetysz osobistego przeżycia, bo jak wiadomo, poczytać i obejrzeć materiały na temat saun różnego rodzaju to za mało. Nie, trzeba tam posiedzieć osobiście, to grzecznie prosisz swoich współpracowników, by wybrali dogodną im formę, czas i towarzystwo, dajesz na to fundusze i na tym twoja rola się kończy. Gwoli sprawiedliwości typ wspomina, że może zorganizować female only event, ale brzmi to jak opcja dla marudzących, zamiast być opcją defaultową i jedyną. No i tak, <laughs> absolutnie ze wszystkim się zgadzam. Takie rzeczy nie powinny mieć miejsca. Bardzo się cieszę, że zostało to nagłośnione, bo wiecie, to jest, to wydaje się być bardzo groteskowy przykład, ale mimo wszystko jest niebezpieczny. I tutaj mówimy o jednym groteskowym przykładzie. Jeśli pozwolimy na to, to za chwilę pojawi się jeden, nieco bardziej hardkorowy, a potem trzeci, czwarty i następny. I zdecydowanie tego byśmy nie chcieli. Szczególnie, że branża gier komputerowych, szczególnie w ujęciu światowym też, no, nie słynie z najbardziej zdrowego środowiska pracy. Więc każdy minimalny przejaw tego, że być może ktoś nadużywa swojej pozycji i wymyśla po prostu zwyczajne bzdury, należy autentycznie piętnować w internecie, na social mediach i mówić o tym głośno. Także panie Jacku, bardzo proszę nie wchodzić z nagimi pracowniczkami do sauny. A oferta na razie i tak zniknęła, więc nie wiem, czy skasowali, bo się boją, czy, czy, czy może znaleźli odważną. Pamiętajcie, subskrypcja, like, nie? I te sprawy. Elo.